Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem epicgamer, a dzisiaj zagramy sobie w Neverwinter. Neverwinter to jest gra M M O, za darmo, za, za darmo dostępna na Steam. Yy, może zacznijmy sobie od stworzenia postaci. Yy, ten odcinek będzie tylko o tworzeniu postaci, yy, więc, yy, yy, no, więc może być troszkę krótki. Ten filmik pozwolę sobie przyspieszyć, bo jest dość długi. Możecie sobie go sami zobaczyć, będziecie grać w tą grę. Przepraszam troszkę za, za mój głos, ale mam katar. Więc wiecie sami. Nieprzyjemne to jest. Mamy do wyboru dziewięć ras, z czego tu mamy pół orka, człowieka, tu mamy droła, mamy krasnoluda, elfa, półelfa, diabła, niziołka i wysokiego elfa. Tak to wygląda. Wygląda, mamy, możemy sobie wybrać mężczyznę czy kobietę. Ja grałem chwilkę w tą grę, żeby sobie wszystko zobaczyć i w ogóle. I mi się najbardziej podoba człowiek jako rasa, bo on może sobie dobrać plus dwa punkty na przykład do specjalizacji, czyli zręczności, zdrowia czy tam ataku. Ja sobie wybiorę człowieka, wy sobie wybierzecie, kogo będziecie chcieli. Dajemy kontynuuj. Mamy dziewięć klas, e, znaczy osiem, e, ta będzie wkrótce, jeszcze nie można zaznaczyć, tej ostatniej. E, jest łotrzyk, mamy oddanego kapłana, e, manipulującego czarodzieja, e, łowca strzelec, e, specjalista z broni dwuręcznej, w broni dwuręcznej, przepraszam. I mamy zbrojny strażnik, czyli gościa z tarczą i z mieczem. Najbardziej mi się podoba łotrzyk, nie wiem, jakiś taki szybki jest i w ogóle. Tu mamy specjalizację każdej klasy. Um, każda rasa ma te same klasy, więc e, nie ma znaczenia, tylko chodzi o wygląd e, postaci. E, ja sobie zagram tym łotrzykiem. Um, tu, tak jak mówiłem, możemy sobie wybrać dwa punkty do umiejętności, nie, nie, nie do umiejętności, do... no tak, do umiejętności rasy. Wiem, że w tej postaci najważniejsze jest, jest zręczność, więc ja sobie wezmę zręczność, to możemy sobie rzucić kością.
Ta kość nam zmienia, yy, zmienia nam no te umiejętności. Ja sobie wezmę tą dwadzieścia zręczności, trzynaście siły i charyzma. E, ponieważ nie jesteś łotrzyk oszust, twoja podstawowa umiejętność to zręczność. Twoje pozostałe umiejętności to charyzma i siła. E, to chodzi o to, że tylko wtedy umiejętności możemy najbardziej pakować e, mm, punkty, bo to się nam najbardziej przyda. E, więc ja kontynuuję. I tu możemy sobie teraz zrobić swoją postać. E, przepraszam, że mam taką słabą jakość, ale gram na, tysi- na rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt razy siedemset sześćdziesiąt osiem. E, no bo u mnie to w sumie nie chodzi o grafikę, tylko o to, żeby się dobrze grało, a tak mi się dobrze gra. Okej, naciśniemy personalizuj. Wybierzemy sobie fryzurę. E, tutaj jest stworzenie postaci lepsze niż, jest lepsze niż w Simsach, więc o, to jest fajne. Um, brązowe sobie wezmę, tak jak w realu. Znaczy nie w realu, mam takie mniej więcej. Oczy, o, wezmę ślepego. Fajnie to wygląda. Brwi zostawię takie, zarost. Cera. Przystojny, szorstka, stara. Nie, będę sobie przystojny. Tatuaże. Hmm, wezmę sobie, powiedziałem, taki fajny tatuaż. Mam go na innym. Znaczy nie, miałem na swojej, miałem go na swojej starej postaci. O, tutaj jest taki. Mamy różne kolory tego. Czerwony jest fajny. Jest czarny. Poczekajcie, brwi. Kolor brwi trzeba sobie zmienić do brązowy. Kolor skóry możemy sobie dostosować dowolnie. Ja sobie wezmę taką taką. O, może być. Tatuaże, blizny. No jakie są blizny? Tu mamy skalowanie, tylko ta szerokość głowy mi nie odpowiada. A poza tym jest wszystko ok. Mamy figurę, mamy takiego tanka szerokiego, mamy szczupłego, skinny i mamy zwykłą domyślną. Możemy sobie wszystko dostosować. Okej, kontynuuj. Bierzemy sobie miejsce, które, z którego będziemy pochodzić.
Broni na straży, poszukiwać wiedzy, smoczy. Nie, damy to i damy. Nie wiem, wezmę sobie Neverwinter i poszukiwać wiedzy. Um, tu mamy, możemy sobie wybrać bóstwo. Um, nie wiem, um, też jakoś wylosuję, wezmę to i dam sobie dalej. A tu sobie wpiszemy imię. Ja się nazwę tak jak zwykle. Epicgamer. Może tak. I tak, tak. Od razu piszę, że dostaliśmy poziom pierwszy i zaczniemy grę. Eee, Okej, ja zaraz po tym filmiku wyłączę nagrywanie i ustawię sobie, nie, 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 już ustawię nagrywanie. A teraz sobie ustawię sobie
Hej tam, wszystko w porządku?
No fajnie, koleś gada, ale ustami nie rusza, to też nie ogarniamy.
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
Jak widzicie, gra nawet wychodzi w miarę, ale z nagrywaniem nagrywam programem Action, bo Fraps mi jakoś nagrywa po niemiecku, nie wiem czemu.
Podejdź do szeregowego Wilfreda. Wciśnij F, stojąc blisko niego, by zacząć rozmowę.
Ja będę robił z tego serię i jeżeli wam się podoba, to napiszcie mi w komentarzu, że się podoba, to zrobimy z tego jakąś serię.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak Drakolicz atakuje statek, obawiałem się, że nikt nie przeżyje. Cóż pro przygodę? Mogę zagwarantować.
Ścieżka zadania prowadzi do kolejnego z twoich celów.
Tak. Okej, dalej. A ten co?
Punkty nawigacyjne na mapie oznaczają cele zadań.
Dobra, sobie nazywamy go na nowe konto.
Wciśnij F, by wejść w interakcję z postaciami i przedmiotami.
Jak widzicie, mamy tu taki swój celownik. E, oznacza to to, że... Ej, ja tu mogę pływać w tej grze. Ja tu mogę pływać? Tu mogę pływać? Ale nie wiem, czy ja tu mogę pływać, ale zobaczmy. Ja tu nie mogę pływać. No dawaj. Tam już nie, nie mogę pływać. Szkoda, myślałem, że się da pływać w tej grze. Jak widzicie, sam nie jestem taki dobry. Ale to tylko naprawdę grałem w piłkę, bo doszedłem do czwartego poziomu i postanowiłem, że sobie zacznę robić taką jakąś serię czy coś.
Chyba być... Ej. A tutaj muszę wyciągnąć. Weź wszystko. I tutaj. Weź wszystko. I tutaj jest jeszcze coś. I weź wszystko. Teraz sobie to wszystko
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek. Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć.
wyekwipujemy. Naciskam dwa razy lewym przyciskiem myszy.
Wciśnij klawisz F dwa, by przełączyć tryby kursora i myszy.
Przepraszam za delikatach, ale naprawdę nic na to nie poradzę.
Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
Mhm. Chyba do góry musi biec, tak jak się orientuję. Mm, tak. To powinno być takie coś, ale tego nie ma.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
Powinny mieć takie um, takie świetliki, które mnie prowadzą. Się wyleczę. I od razu wezmę następnego questa. W międzyczasie zobaczę, ile czasu. Um, tak. Albo nie wiem, co zrobię. Um, pozostanę tutaj przy tym. Um, zakończę tutaj ten, ten pierwszy odcinek. Um, odtąd zaczniemy rozgrywkę tej, na tej postaci i zrobimy z tego serię tak długo, jak mi się ta gra nie, dokąd, do kiedy mi się ta gra nie znudzi, a jak na razie tam patrzę, to myślę, że, że długo mi się nie znudzi, więc e, może być nawet fajnie. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nowy na tej grze, jeżeli nie, raczej no, jak ktoś jest nowy na tej grze i jest gdzieś tu w pobliżu, to się możemy jakoś zgadać i będziemy sobie razem robili questy i będziemy sobie rozmawiali na Skype'ie. Więc no to wszystko i do następnego odcinku. Pa pa.